Jesteśmy na tarasie widokowym zlokalizowanym na dachu Międzynarodowego Centrum Kongresowego w Katowicach. Budynek przepiękny i świetnie komponujący się z sąsiadującym Spodkiem. A to wszystko za sprawą tak zwanej Zielonej Doliny, która z lotu ptaka wygląda niczym pas przeoranej ziemi w wyniku awaryjnego lądowania mitycznego pojazdu, którym Ślązacy przybyli na ziemię. Zabrałem Cię tutaj, żebyś mógł zobaczyć panoramę nowoczesnych Katowic, tych przyjemniejszych dla oka. A trzeba się śpieszyć, ponieważ jakiś geniusz urbanistyki wpadł na pomysł, by w zaledwie 2 lata po wybudowaniu tego budynku i stworzeniu tego punktu widokowego przysłonić panoramę jakimś szklanym wielkim klocem. Plan na dziś to dostanie się na najwyższe piętro jednego z budynków na osiedlu Walentego Roździeńskiego w Katowicach, popularnie nazywanego tutaj Gwiazdami. Widok w stronę centrum z takiej wysokości powinien być oszałamiający. I choć warunki nie są idealne, ponieważ pada drobny deszcz, to z drugiej strony ulice są mokre, co powinno dodać jeszcze więcej światła i takiego wrażenia nocnego życia w mieście. Więc liczę na kilka dobrych zdjęć. Jeśli wierzyć Wikipedii, osiągają 81 metrów, co czyni je drugimi pod względem wysokości budynkami mieszkalnymi w Katowicach, zaraz po Kukurydzach, nieopodal Parku Śląskiego. Nie ukrywam, że trochę martwi mnie kwestia deszczu, ponieważ wszystko zależy od jego intensywności. Jeśli będzie zbyt mocny, to obiekty położone daleko od mojego punktu widokowego będą po prostu niewyraźne lub zamglone i po prostu nici ze zdjęć. Ale trzeba próbować. A o tej gwiazdy dostanie się do środka jest bezproblemowe. Natomiast znalezienie okna, z którego można fotografować, to już inna sprawa.
Bardziej spostrzegawczy mogli zauważyć, że ostatecznie fotografowałem z poziomu balkonu jednego z mieszkań. Otóż przeszukałem kilka pięter i niestety wszystkie okna z interesującą mnie wystawą były pod kluczem. Dlatego postanowiłem szukać szczęścia wśród mieszkańców. I tak oto kilka drzwi później zostałem zaproszony na balkon i tylko dzięki uprzejmości lokatorów mogłem zrealizować te zdjęcia. Dlatego w ramach wdzięczności za tą bezinteresowną pomoc postanowiłem odwdzięczyć się, wręczając im moje najlepsze zdjęcie tej serii. Mój wybór padł na panoramę Katowic z dodanym w postprodukcji księżycem. Podczas fotografowania warunki były deszczowe, co spowodowało, że całe niebo miało jednolity, nudny kolor, dlatego postanowiłem wypełnić ogrom tej pustej przestrzeni właśnie za pomocą księżyca i tak powstała moja wizja. Mam nadzieję, że spodoba im się równie mocno jak mi. Nie ukrywam, że odczuwam delikatną tremę, ponieważ nigdy wcześniej nie rozdawałem swoich zdjęć w kontekście jakiegokolwiek prezentu. A przecież to, co podoba się mi, niekoniecznie musi się podobać komukolwiek innemu. A nikt przecież nie lubi dawać, a tym bardziej otrzymywać brzydkich prezentów. Dlatego delikatna trema jest. Liczę na to po prostu, że stanąłem na wysokości zadania i odbiór będzie pozytywny. Tak po prostu. Wybrałem najlepsze zdjęcia, jakie zrobiłem podczas tej serii, oczywiście w moim mniemaniu. No i liczę po prostu, że będzie dobrze. Jak można było się domyślać, zostałem bardzo ciepło przyjęty przez pana Zbigniewa. Jakość zdjęcia była wystarczająca, by z łatwością mógł rozpoznawać dalekie obiekty, jak na przykład autostradę na Wrocław, reprezentowaną tutaj jako cienka nitka ulicznego oświetlenia gdzieś na linii horyzontu. Jeszcze raz dziękuję z tego miejsca panu Zbigniewowi i mam nadzieję, że zdjęcie poza walorami artystycznymi będzie również miłym wspomnieniem. Tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.